Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku zrobimy sobie pojedynek dwóch multipacków z kolekcji Topps Match Attax sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi. Tak jak zawsze otworzymy najpierw, sprawdzimy, jaka karta limitowana jest w środku, no a później zrobimy pojedynek. Pierwszy egzemplarz jest tutaj, drugi po tej stronie. Ok. A więc najpierw saszetki z limitkami. I tutaj mamy Sevillę, a mianowicie Jesus Navas. No i od razu zobaczymy, czy wpadła tutaj jakaś karta z Sewilli. Mamy City, Rodri, Otamendi z Benfiki, Moreno Villarreal, Sané z Bayernu, tutaj Maguire, Tuanzebe Manchester United i Oyarzabal Real Sociedad Crystal, czyli nie było. Po drugiej stronie mamy saszetkę właśnie z Realu Sociedad, ale to się nie liczy. David Silva, bo tutaj właśnie szukamy tego klubu. Manchester City Sterling, tutaj Rodrigo Real Madryt, z Napoli mamy Demme, Inter De Vrij, Signature Style Henderson z Liverpoolu i Miller Heritage z Bayernu. Ok, no i teraz lecimy już z normalnymi saszetkami, gdzie jest dwanaście kart w każdej. I tutaj co nam wpada? Manchester City Stones, Zuma Chelsea, Kurzawa Paris Saint-Germain, Sergi Roberto Barcelona, jest Sevilla, Oliver Torres i prowadzenie w tym momencie tutaj tego multipaka i tej limitki. Fekir z Realu Betis, następnie Atletico Hermoso, Miller z Bayernu i specjalne Niguez, Allrounder Atletico, Pedri Signature Style Barcelona, Lewandowski na karcie Club sto i Man of the Match Adan ze Sportingu. Ok, teraz drugi multipack i druga strona. I tutaj nam wpada Albrighton z Leicester, następnie Fabinho Liverpool. Tutaj szukamy Realu Sociedad, Rodrigo Real, Benfica Rafa Silva, Villarreal Sergio Asenjo, Meret Napoli, Chiellini Juventus, Malinowski Atalanta, Midfield Masterclass De Bruyne z Manchesteru City, Tielemans Allrounder Leicester, Heritage Bellingham z Borussii Dortmund i Cavani Man of the Match Manchester United. Ok, teraz ostatnia saszetka z lewej strony. I tutaj mamy Coufala z West Hamu. Dalej Iheanacho Leicester, Casemiro Real Madrid, Vertonghen Benfica, Logo Villarreal, Lozano Napoli, Skriniar Inter, z Milanu Romagnoli i specjalne Salah Goal Machine Liverpool, Defensive Warrior Wan Bissaka z Manchesteru United, Tuanzebe Crystal Manchester United i Andy Robertson Man of the Match Liverpool. Czyli zostajemy z jedną kartą, jeżeli chodzi o tego multipacka i Sevilla, a teraz jest szansa dla Realu Sociedad. Schmeichel z Leicester, dalej Matip Liverpool, z Barcelony Jordi Alba, Morey Borussia Dortmund, Villarreal Capoue, Mendes Sporting, Dzeko Roma, Roca Bayern i specjalne Defensive Warrior Varane z Realu, Goal Machine Haaland Borussia Dortmund, Van de Beek Heritage Manchester United i Man of the Match Haller z Ajaxu. Tak więc wygrywa strona lewa multipack, gdzie był Jesus Navas jeden zero. No i co, moi kochani, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to łapki w górę. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć Wam.